W piątek 22 sierpnia oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych i dzisiaj całość naszej kolekcji, którą rozwiązujemy codziennie, i jeden quiz ze strony Sporcle. Będziemy wracać znowu na pole minowe. Jutro harmonogram będzie wyglądał następująco, że pojawi się odcinek wyjezdny, czyli będę rozwiązywał tylko quizy ze Sporcle, czyli codzienne quizy niestety uciekną, ale to nic, wrócą w niedzielę. Natomiast na początek Cinematrix. Mamy 9 pól, w których wpisujemy po jednym tytule filmowym. Te podpowiedzi, które widzicie na ekranie, które są w kolumnach i w rzędzie, musimy dopasować do tego, żeby pasowały w jednej kratce, tam gdzie spotykają się z góry i na dół. Mamy tak. Znak interpunkcyjny w tytule, tytuł, który ma jedno albo dwa słowa, tytuł, który ma podwójną literę w tytule, tak jak te literki TT tutaj. Margaret Qualley, Aubrey Plaza są naszymi aktorkami jako pierwsza podpowiedź. Mamy albo, więc nie muszą obie wystąpić w filmie. Ethan Coen jako scenarzysta albo reżyser i aktor Chris Evans albo Charlie Day. Margot Qualley albo Aubrey Plaza. Teraz może The Substance nie ma, ale mogę oczywiście The Substance wpisać tutaj. Tu mogę wpisać Poor Things. Margot Qualley jest tam krótko, co prawda, ale jest. Aubrey Plaza. Coś Need Wedding Dates? A, Mike and Dave. Dobra, ale nie ma nic. Ingrid Goes West. Nie. Once Upon a Time in Hollywood. Tak, jest trójkropek. Dobrze, i jedziemy dalej. Ethan Coen. Hudsucker Proxy nie. Czy on nakręcił Tragedy of Macbeth? Blood Simple. Próbuję, jadę po Hail Caesar. Hail Caesar oczywiście. Tytuł, jedno, dwa słowa, Barton Fink. I podwójne litery Blood Simple. Okay. I Chris Evans albo Charlie Day. A nie, Chrisa Evansa nie ma w Knives Out, no ale to zawsze oczywiście może być na przykład The Winter Soldier, bo jest dwukropek. Tytuł, który ma jedno albo dwa słowa i zrobimy tak. Horrible Bosses i jako drugie zrobimy Horrible Bosses 2. I teraz, kiedy zobaczymy wyniki, to będziemy w stanie stwierdzić, jakie były najpopularniejsze filmy. Ok, My Old Ass, ok. Substancja i Hollywood były tutaj. O Brother Where Art Thou jest przecinek. Fargo jako jedno słowo i Blood Simple jest popularne również. Tutaj mamy Civil War, Knives Out i Horrible Bosses 2. A najrzadsze, zobaczymy, które znam.
Someday. Okej. Unbroken. Ciekawe. Don't Look Up. W którym grał. A Charlie Day być może. Dobra, jedziemy dalej. Moviedle. Jednosekundowe streszczenie filmu i oglądamy jego, i zgadujemy jego tytuł. Nie jestem pewien. O, a jednak okazało się, że byłem pewien. Byłem prawie pewien, że widziałem twarz Boba Odenkirka, który wgrał takim ala Johnny Wicku, Novocaine, etc. Teraz mamy sequel reżyserowany przez Timo Tjahjanto z Indonezji. A przechodzimy do Framed, gdzie mamy kadr z filmu, samochody z lat byłych i jakąś takie mansion, czyli taką wielką posiadłość jakiegoś takiego narkotykowego lorda, więc wpiszę Scarface, mimo że to nie daje mi tego vibe'u, który Scarface proponuje, tak, zwłaszcza że mamy tutaj Jasona Schwartzmana i chyba Aubrey Plaza. It Goes West. O, ciekawe, ten film jest na liście. Adam Sandler. <laughs> Spanglish? Nie ma tego nawet na liście. Funny People. O, dobra, to jest szansa, że to będzie Funny People. Tak. Czyli Judd Apatow, komedia trochę o rozliczaniu się z życiem. It's pretty funny, ale not great. 2004 rok, 21 maja, 5 najlepiej zarabiających filmów i mamy naprawdę dosyć mocne uderzenia. I zobaczymy najpierw od reżyserów. Conrad Vernon, Kelly Asbury, Andrew Adamson z DreamWorks SKG. To będzie oczywiście jakaś animacja. I DreamWorks w 2004 roku Shrek 3? Nie chciałem Shrek the Horse chyba. Nie. Ale Mike Myers, czyli może Shrek 2. To by może miało więcej sensu. Dobra. Warner Brothers, 85 milionów. Brad Pitt i... Brad Pitt, przepraszam, Brad Pitt i Orlando Bloom. Czymście grali razem? A, dobra, okej. Powinienem szybciej się domyślić. Troja jest w 2004 roku. Universal, 100 milionów. Jedno imię, którego wszyscy się boją. Reżyseruje Stephen Sommers. To jest ten człowiek, który robił Mumię. Hugh Jackman i Kate Beckinsale. A, dobra. To jest po prostu Van Helsing. Są ludzie teraz bardzo mocno bronią tego filmu. <laughs> On jest naprawdę nie że ledwo oglądalny, ale na bazie tego, co miał w swoich składnikach, był trochę, trochę niczym. Paramount Pictures 64 miliony. Reżyseruje Mark Waters, nie wiem, kto to jest. Uważaj za sobą. Lindsay Lohan i Rachel McAdams. To brzmi jak Mean Girls.
Jest bardzo duża ekipa całych znanych filmów w ten majowy weekend. Ok, śmierć Chrisiego to sztuka. Nie, przepraszam, sztuką Chrisiego jest śmierć i on za chwilę namaluje jego arcydzieło. Denzel Washington, Man on Fire. Tak jest. Tony Scott reżyseruje Denzela Washingtona. Nikt nie miał lepszej relacji z Denzelem Washingtonem, reżyser, aktor, niż Tony Scott, oprócz oczywiście Spike'a Lee, którego najnowszy film Highest to Lowest niedługo w kinach, a my tymczasem Cine to Nerdle. Mamy 16 <coughs> podpowiedzi i 5 tytułów filmowych, które musimy zgadnąć, przekładając krateczki tak, żeby 4 znalazły się w rzędzie albo w kolumnie. Dobra, franczyza horrorowa. Mi się podoba od razu z Jamie Lee Curtis może. Jennifer, nie, inaczej. Jennifer Love Hewitt, Freddie Prinze, bo to wszystko jest w... Wiem, I Know What You Did Last Summer. I still know what you did last summer. A czy Jamie Lee Curtis będzie po prostu w horrorze? Bo Buddy Cop Legacy Sequel będzie Eddie Murphy. Western Romance będzie Heath Ledger w Brokeback Mountain. Kevin Bacon, Eddie Murphy i... Okej, Beverly Cop, nie wiedziałem nawet, że Joseph Gordon-Levitt tam grał. Jamie Lee Curtis, Cate Blanchett i adaptacja gry wideo to będzie Borderlands? <laughs> O matko. Michelle Williams, Joseph Gordon-Levitt i Jamie Lee Curtis są w horrorowej franczyzie może? Halloween. O, ciekawe. To jest jeszcze ten Halloween z 98 roku, a mamy i Michelle Williams, i bardzo młodych Josepha Gordona-Levitta. Drugie Cine to Nerdle. Tym razem musimy zgadnąć na podstawie 16 tytułów, poukładać 5 motywów, które łączą po 4 filmy z listy. Beau is Afraid. Od razu mi się to rzuca w oczy, bo chciałem zrobić... Nie, idę w innym kierunku najpierw. Buduję filmografię Steve'a McQueena, The Great Escape, Papillon, Dustin Hoffman tutaj też gra, Bullitt, jeden z najbardziej znanych pościgów w historii i pierwsza afera Thomasa Crowna, która doczekała się remake'u Johna McTiernana z Pierce'em Brosnanem, wtedy krótko po Bondzie, albo w trakcie Bonda, a zaraz będzie robiona przez Michaela B. Jordana też w roli głównej. Les Miserables, The Fountain i Swordfish mają Hugh Jackmana, podobnie jak Van Helsing, o którym dzisiaj rozmawialiśmy. Joker, Napoleon i The Master oczywiście mają Joaquina Phoenixa, a w pozostałych jest Steve Martin.
Zastanawiam się. Postać historyczna? Raczej nie, nie? <laughs> Bullitt. Policjantem nie. The Master. Papillon. W więzieniu też nie. Swordfish. Szukam jeszcze. Afraid. Nie mam trochę za bardzo. Ok, Papillon, Pink Panther i Les Miserables dzieją się coś tam we Francji. A francuska postać, no niech będzie tak. Steve Martin na pewno, nie Steve Martin, tylko Steve McQueen bardzo pasował <laughs> do tego, żeby grać Francuza. Ale nikt tam nie odbierał rzeczy Steve'owi McQueenowi. Mamy 9 słów, które bronią naszego wejścia do skarbca w Daily Bugle. I ten skarbiec można otworzyć, wpisując tytuły filmowe, w których opisie fabuły znajdują się te słowa, które są wymienione tutaj. Łódka, ktoś, kto w szkole zabiera ci pieniądze na lunch, święta, rozwód, perkusja, helikopter, wywiad, terapeuta i wino. Mamy 7 prób, ale istnieje film, który łączy wszystkie słowa naraz. Liczą się też synonimy, które gra w jakiś sposób może zaliczać. Dobra, spróbujmy Step... Może gdybym jeszcze wpisywał. Step Brothers. Step... Ok, zawsze zapominam, że to są dwa słowa. <laughs> Easy. Nie pamiętam tylko, co było związane z helikopterem. Helicopter Leasing Agents. Ok. I przechodzimy do pola minowego z literką sponsorowanego przez literkę F. Mamy znaleźć 9 filmów, które zaczynają się na literę F i żadną inną. Castaway nie jest, Flintstones jak najbardziej, Monty Python nie, Fantasia tak, Finding Dory or Finding Nemo, Good Will Hunting nie, Fievel Goes West potencjalnie, do tego wrócimy, The Fugitive, Blues Brothers, Seven, Friday, nie pamiętam, który to jest film, Fargo, Princess Mononoke, Full Metal Jacket, Young Frankenstein i Excalibur. Dobra, to zaznaczymy Uuu, to jest Dumbo. Dobra, nie, nie Fievel. Nie powiedzą mi? Oznacza, że prawdopodobnie ten i ten. Dobra, szybko zaznaczymy i spróbujemy. Fantasia, Finding Nemo, Fugitive, Friday, Fargo, Full Metal Jacket, The Fast and the Furious oczywiście i Face Off. Dobra, to było Face Off, ok. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam jutro na odcinek wyjazdowy i w niedzielę na normalny. Pa!